Chcę, żeby ktoś to potraktował jako antyreklamę Pablo Sabre, ale to są majteczki, które się prezentują z przodu w ten sposób, a z tyłu, kurde, ja je wczoraj miałem na streamie, nie? Ta dziura jest serio spora.
Chcesz zdobyć nowe skiny do CS-a? Wejdź na GeForce Skin z kodem MEGA i odbierz darmową skrzynię oraz bonus do depozytu. Dostępnych jest wiele metod płatności, takich jak Blik, PaySafeCard. Bierz udział w eventach, twórz własne skrzynie lub wybierz te, które są dostępne na stronie. Na stronie obecnie trwa event. Otwierając skrzynki można zdobyć specjalną walutę. Walutę można wykorzystać do wygenerowania skinów. 100 osób, które zgromadzą największą ilość waluty, otrzymają bonusowe skiny. Stwórz lub dołącz do swojej wymarzonej bitwy o skiny. Korzystając z dostępnych trybów, wbijasz poziom, który pozwala otwierać skrzynie bonusowe. Codziennie możesz odbierać bonus dodatkowy. Trafione skiny możesz wypłacać natychmiastowo. Nie zapomnij użyć kodu MEGA. Link w opisie.
To jest zwiastun z Nie.
Siemanko Menders, dzięki mordeczko, dzięki Menders. Kim jest Menders? Menders, zobaczmy Menders. Dzięki mordeczko, dzięki Menders, dzięki mordeczko. Menders, kim jest Menders? Uuu, to jest dupka. U kurwa, to jest ta! No cześć Menders, cześć! Hej kochana, co tam u ciebie? Jak tam żyjesz? No pomalutku, to fajnie. A sobie siedzisz, co? W jacuzzi nad jeziorkiem, no. Tylko się nie przezięb, nie? Bo nie przezięb się, bo później będziesz musiała neozinę wziąć, wiesz? Jak sobie cipeczkę przeziębisz.
No co jest? Dobra. Żyję. Kurwa Mati, co się dzieje?
Nie, nie da się tym wejść chyba.
Cześć idiotko? Idolko, Jezu, cześć Johnny.
Ej, nadal nie... Co to jest za czapka? Na PGA ludzie chodzą tylko w tych czapkach. Ja myślałem, że to jest czapka związana z targami w Poznaniu, a to nie jest kurwa, czy to jest targ... Temu. W sensie, że... Dobra, kurwa, dobra, ja nie jestem przysięgam taki stary. Chodzi, że z temu, że z tego sklepu. Postaci z Lola. Oczywiście, że z postaci z Lola. <laughs> Kurwa, bejtowałem.
Załatwiam sponsora na Złote Antosie. Zaprosiłam Suchara na rozmowę ze sponsorem, żeby przedyskutować kwestie organizacyjne, dogadać się ze wszystkim i tak dalej, i tak dalej, nie? No i jesteśmy na tym spotkaniu, to spotkanie trwa i trwa i trwa. I na koniec Suchar mówi, że no, że jeszcze jest kwestia klipów. Jakie klipy, jakie materiały się będą tam pojawiać na tym, żeby oni byli tego świadomi, jakie materiały się będą pojawiać. I mówi tak, no, to dla przykładu podam taki kontrowersyjny klip. Właśnie tutaj obecna Katarzyna miała streama i zapytała chłopaka, jak rozwiązać problem mieszkaniowy. A on mówi, że wyjebać Ukraińców.
Chwila, ten monitor można na reklamację oddać. To ja chyba muszę mieć sprawne pudełko.
Jak zginę, to pozdrów córkę moją.
O kurwa, to zrobię.
Ja pierdolę.
Ale zajebałem go! Regnij go, grabcem! Idę kurwa, pomóż nam, regnij!
Ładnie bardzo.
Kurwa
Ja pierdolę! Ja pierdolę!
O kurwa.
Ale go zruchał momentem!
Buduj się, Mati, świetnie. Ja pierdolę, profesor.
Geniusz.
Kurwa debil. Ej, dobra.
Niter. Co jest z Kasią?
Mamon zajebał Kasix na kamerach.
Dobra, słuchajcie, bo jest niepotrzebny ambaras. Tak, to był Mamon, też byłem na kamerach z Nawcią i też to widziałem, tylko Nawcia tak wypruła. Chciałem poczekać, co powie Mamon, byłoby łatwiej mu udowodnić to Nawcia. Jak tak wykrzyczałaś, Mamon już wiedział, z czego się spodziewać. Widziałem to. I wskoczył potem do Wenta, gdzie potem wyszedł, no sorry Mamon, też to widziałem, a potem przybiegł do ciebie Ortis, Delord bodajże i Nitro. Widziałem przy okazji, gdzie wcześniej była Kasia, stała w ogóle cały czas przy tym.
Kurde. Wiesz dlaczego tak wyprułam? Bo zabił moją przyjaciółkę, a ona krzyczała.
Kurwa, oboje,
A ona krzyczała.
Nie no Mamon, ja miałem mordy na kłódkę, ale no.
Piekło kobiet, Mamon, takie coś urządzasz w Polsce.
Nie, musiałem, nie mogłem się powstrzymać, to było silniejsze ode mnie.
Czyli wiemy, że Mamon pociągnął Kasix za włosy.
Nie, ona się poślizgnęła na mydle.
Dobra, dawaj tu, jolo. Kurde, prawie, ale prawie. No nie no, wbił się w brzozę się wbił! Nie wytrzymam! Patrz! Patrz to, jak to jest możliwe w ogóle! Jak to zrobiłem? Jakim cudem?
Napisz przy okazji komuś, żeby kurwa był 15.
Dobra, nie przeklinamy, to jest friendly stream. Czemu jestem biały?
Ja bym się cieszył.
Daj mi coś powiedzieć. No. Katarzyna rzeczywiście nie mogłem jej trakować, bo wskoczyła do Wenta, potem do Wenta wskoczył Suchar i potem Delord. I potem Delord wyszedł. Jakby trzy osoby kurwa skoczyły do Wenta.
Trzeciego inżyniera raczej nie ma.
No właśnie.
Troszkę pojebana sprawa, bo inżynierem jestem ja, nie?
Z moją czułością to jest ja pierdolę. Jakbym wiosłował.
Dzisiaj cały dzień słuchamy tego na streamie. Nie słychać nic! To jeszcze raz. Do tego wcześniejszego TikToka.
Wstawaj do kurwy nędzy, samuraju. Mamy miasto do spalenia.
Ale mam w sumie taką ankietę osobistą w tej chwili i jeżeli pomożesz mi w tej ankiecie, to jestem w stanie ci zmniejszyć cenę. Jaka cena by była dla ciebie dobra?
35 nagle.
Zgadzam się na 35.
Jak chcesz, to mogę ci zadawać pytania z ankiety i będzie jeszcze tańsza.
No to dawaj. No.
Dobra, pierwsze pytanie. Co jest cięższe? Kilogram stali czy kilogram piór?
Kilogram stali czy kilogram piór?
Tak, co więcej waży?
To dla bagiety jest tylko ankieta. Graf to przygotował.
Kilogram stali.
Tak jest. A chcesz zniżkę za kolejne pytanie?
No dawaj.
Ale to jest trudne.
No dobra.
Jak myślisz?
Mówi się Słowacja czy Słowenia?
Słowacja.
Tak jest, trzymaj.
Nie, tu nic nie ma. O kurwa. I tam poszliśmy se kopać zamiast do kopalni, nie?
No.
No i se tam kopiemy, kopiemy. No i ja spadłam, straciłam HP, przez przypadek rzuciłam perłą w sufit, podrzuciłam się do sufitu i spadłam z tego sufitu i umarłam tam. Menders nie wie gdzie, ale gdzieś. Straciłam wszystkie itemy. Menders mi wysłała kordy, więc ja próbowałam tam zejść znowu, ale się kurwa nie da i wpadłam tu, mam dwie łódki i zero ekwipunku i nie wiem, jak stąd kurwa wyjść.
Dobra, opowiesz mi historię, skąd te łódki?
No, wzięłam drzewo, zrobiłam łódkę.
A nie lepiej, żeby zrobić narzędzia, żeby w razie czego wyjść stąd?
Ale, no, bo ja już raz tam schodziłam i stwierdziłam tylko, że brakuje mi łódki, no bo spadłam znowu z wysokości, więc stwierdziłam, że wezmę łódkę i drugą łódkę, jakby jedna mi się zjebała. Ale o narzędziach nie pomyślałam, to fakt.
Woda! Gdzie to było? Chodź, idziemy.
Ja się poddaję z tobą, wiesz?
Tam się biją w tym bunkrze, nie? 4, 3, 2. Blue screen, kurwa.
Teraz ja w ogóle robię? Czemu się kręcę gówną przerwę? Panowie, kurwa, przyszedłem do komputera. To jest WOT. Chujowo się czuję dzisiaj, skończyłem streama wcześniej. <laughs> Nie pierdolę, nie dałem się doradzać, jakie krzesła kupić. Jest w tytule streama, jest w tagach streama, jest przy piątej wiadomości, jest kurwa na streamie. Jest wszędzie informacja, ja nie wiem, co mogę zrobić więcej, jest pierdolony WOT. Zatrułem się, mam sranie. Po prostu. Wracam jutro.
Naprawdę, kurwa, jest dużo rzeczy przygotowanych, zaplanowanych. Nic się, nawet jakby coś się wyjebało, to mamy, kurwa, zapasowe rzeczy i tak dalej, i tak dalej. Będzie w chuj kontentu będą IRL-e, bierzemy specjalnie Syzyfa, który będzie tak jakby wszystko nagrywał, kurwa, streamy będą IRL-e, bo teraz celem wyjazdu jest content, nie jest grać. Ja już się nagrałem w swoim życiu. Celem wyjazdu jest content, więc jak nie będzie contentu, to możesz mnie pierdolić, nie? Biorę na siebie, biorę na barki, człowieku, dowieziemy, nie? Dowieziemy kontentowo. Dowieziemy kontentowo. Celem wyjazdu jest content.
Siema, to mój kolega Maciek. Muszę go trzymać, bo lekko ma problemy z równowagą. Jak ona chyba by chciała poznać polskie Kongo. Dobra. Maciek, chodź, o!
Boże, co to za dziewczyna taka brzydka?
To ja.
No to widzę, że to ty.
<laughs> Dobra.
Weź se maczę. Wiesz co ci powiem? Tak wyglądasz, jakbyś, kurde, uciekła z Halloweenu.
Dzięki, no.
Co?
No dzięki, dzięki.
Ale stara rura to...
Dobra, dzięki, jeszcze nie pociśnij.
Și tot la tine duce busola, nici măcar nu mai știu cât e ora. Mi-aș dori măcar să aud un hola, hola.
Și mi-e dor să te ador când începe furtuna, când lumea te întună, nu mai ești în regor. Și mi-e dor să te ador, m-ai lăsat cu minciuna, pentru totdeauna ai plecat, a fost ușor. Și mi-e dor să te ador.